Jedna i druga. zero zero dwa. I zero zero dwa też dostanie ceramizator do wspomagania. Taki sam układ wspomagania, no, że zbiorniczek jest w innym miejscu, bo zobaczcie, tutaj zbiorniczek, silnik taki sam, komora taka sama, ale zbiorniczek jest po stronie kierowcy, a nie od strony pasażera. Tam dlaczego? Dlatego, że tutaj w Evo dwójce jest A B S, a w tej wersji A B S-u nie ma. Czyli odkręcamy. U. A na koniec dnia już siły nie ma. Ciach. Hologramik, to jest bardzo ważne. I od razu będzie tutaj lepiej się działo. Ciach, ciach. Za każdym razem powtarzam, zobaczcie, preparaty stosuję na swoich samochodach. Czasem nagrywam na innych. Oczywiście jak klientom robimy i dodaję, to nagrywam, żeby wam pokazać, że dodajemy, ale na swoich samochodach, żebyście wiedzieli, że naprawdę to stosuję, naprawdę testuję i wiem, co mówię i co wam doradzam. No to dobra. Lanciówki zabezpieczone.